Dziś w ofercie działka w bardzo atrakcyjnej lokalizacji w Częstochowie na Grabówce przy ulicy Goździków. Bliska lokalizacja autostrady A jeden przy węźle Jasna Góra. Działka ponad trzy tysiące metrów kwadratowych z przeznaczeniem na działalność usługową. Na działce znajduje się murowany dom niemieszkalny o powierzchni około czterdziestu pięciu metrów kwadratowych, wyposażony w media, prąd, siła, bieżąca woda i szambo. Sama działka ma ponad trzy tysiące metrów kwadratowych, szerokość około dwunastu, długość ponad dwieście pięćdziesiąt metrów. Jeżeli zainteresowała Cię ta oferta, zapraszam do kontaktu.